Serdecznie witamy w ósmym odcinku cyklu poświęconemu Muzeum Centralnego Okręgu Przemysłowego. Bardzo cieszymy się, że możemy do Was wrócić już z większą częstotliwością po niemalże rocznej przerwie. Dotychczas nasze odcinki poświęcone były głównie konkretnym dziedzinom przemysłu bądź określonym ośrodkom COP-u. Dzisiaj złamiemy nieco tę prawidłowość, ponieważ mówić będziemy o publicystyce Centralnego Okręgu Przemysłowego, która stanowiła ważne, aczkolwiek nie jedyne świadectwo czasów budowy największej inwestycji II Rzeczpospolitej. Najważniejszymi dziełami publicystycznymi dotyczącymi COP-u były dwa dzieła Melchiora Wańkowicza. COP – Ognisko Siły Centralny Okręg Przemysłowy z 1938 roku oraz Sztafeta – książka o polskim pochodzie gospodarczym stanowiąca mocno rozszerzoną kontynuację poprzedniego dzieła Wańkowicza z 1938 roku. Druga praca została wydana w 1939 roku. We wstępie do pierwszego dzieła Melchior Wańkowicz zawarł następujący cytat.
Broszurkę dedykuję tym wszystkim, którzy pracują w Okręgu Centralnym. A że dla Okręgu Centralnego pracuje cała Polska, dedykuję ją im wszystkim. Stukającym, pukającym, kupującym, dźwigającym, wożącym, kopiącym, rąbiącym, piłującym, kretom niewidocznym, ludziom porządnym, których pracą ta ojczyzna stoi i stać będzie coraz lepiej. Widzę ich w każdej piędzi Polski, kooperatystów zapalonych, nauczycieli skromnych, instruktorów, inżynierów, rolników.
Drugie dzieło Melchiora Wańkowicza przedstawia wiele pięknych fotografii z budowy Centralnego Okręgu Przemysłowego, a także fotomontaże wspomnianego we wcześniejszym odcinku słynnego polskiego grafika Mieczysława Bermana. Pierwszą pozycję Wańkowicza wydało wydawnictwo Rój, drugą zaś wydawnictwo Biblioteka Polska. Warto wskazać, że jedna z do dzisiaj zachowanych fotografii ukazuje Melchiora Wańkowicza na tle konstrukcji zakładów południowych, gdzie odbył on wycieczkę. W rolę pisarzy zajmujących się omawianą tematyką wpisał się również Janusz Rakowski, który był dyrektorem gabinetu ministra skarbu i wicepremiera Eugeniusza Kwiatkowskiego. Opublikował on w postaci niewielkiej broszury swój odczyt wygłoszony 8 lutego 1938 roku w Resursie Obywatelskiej w Warszawie staraniem Związku Legionistów i Związku Peowiaków. Przemówienie opublikowano również na łamach Biuletynu Okręgu Stołecznego Związku Legionistów. W swoim odczycie Janusz Rakowski podkreślił bardzo ważną rolę COP-u dla gospodarki Polski.
Niemniej możemy mieć to głębokie przekonanie, że ustanawiając Centralny Okręg Przemysłowy jako ważny element przebudowy gospodarczej Polski, nie omylimy się co do jego roli w tej przebudowie. Systematyczna realizacja tego dzieła niewątpliwie zwiększać będzie mobilizację sił materialnych i psychicznych polskiego społeczeństwa.
Janusz Rakowski popełnił również inną interesującą pracę, w dużej mierze związaną z budową COP-u. Nosi ona tytuł Polityka inwestycyjna i planowanie inwestycji. Znajdują się w niej liczne plansze ukazujące plany gospodarcze i przestrzenne. Zostały one opracowane w Biurze Planowania Krajowego przy gabinecie Ministerstwa Skarbu. Organ ten pełnił bardzo ważną funkcję w realizacji Okręgu Centralnego. Janusz Rakowski w swoim dziele przedstawił dość dokładną analizę rozwoju demograficznego kraju z punktu widzenia realizacji planów inwestycyjnych. Autor wspomniał, że na terenie COP-u należałoby utworzyć drugi obok Stalowej Woli ośrodek produkcji hutniczej. Inną pracą związaną z COP-em jest książka autorstwa Henryka Rodockiego zatytułowana Centralny Okręg Przemysłowy w Polsce. Geneza, terytorium, ludność, gospodarstwo, miasta, COP jako teren inwestycyjny, znaczenie i zadania COP, mapy orientacyjne, tablice. Długi tytuł publikacji wskazuje bezpośrednio na jej zawartość. Jest faktem, iż prezentuje ona spośród wszystkich przedwojennych publikacji zbiorczych na temat COP-u chyba najbardziej szczegółowe, a zarazem usystematyzowane dane dotyczące okręgu, szczególnie w kontekście danych spisu powszechnego z 1931 roku, które bezpośrednio wskazywały na konieczność zainwestowania terenu zapomnianej pod względem gospodarczym ziemi sandomierskiej. Autor wskazał m.in.
Pisząc książkę o Centralnym Okręgu Przemysłowym, postawiłem sobie za cel dać jak najbardziej prosty, przejrzysty i wierny obraz tego, czym dziś jest obszar objęty nazwą COP, jakie są najżywotniejsze zagadnienia z nim związane, jaki układ czynników gospodarczych i pozagospodarczych. Chciałem zbliżyć każdemu z Polaków tę rzeczywistość, wobec której stoimy, stworzyć syntetyczną całość, informacyjną, obiektywną, możliwie rzeczową i dokładną.
Jedną z innych ważniejszych, a zarazem pierwszych prac związanych z budową COP-u jest pozycja zatytułowana Ku przebudowie gospodarczej wytyczne inwestycji państwowych, wydana w 1937 roku nakładem czasopisma Polska Gospodarcza. Jest ona pokłosiem przemówień z posiedzenia Komisji Budżetowej Sejmu z 5 lutego 1937 roku, kiedy to ogłoszono budowę COP-u. Zawiera ono m.in. przemówienie Eugeniusza Kwiatkowskiego, który wówczas ogłosił pierwotną nazwę COP-u – Okręg Centralny Sandomierz. W swym przemówieniu wskazał:
Tak jak ongiś całym programem i symboliką polityczno-gospodarczą stało się słowo Gdynia, tak dziś stawiamy nowe hasło w programie uprzemysłowienia, które otrzymuje symboliczną i skróconą nazwę Okręg Centralny Sandomierz. Dziś okręg ten stanowi większą pustkę programowo-gospodarczą niż ziemie wschodnie.
Kolejna praca w swoim przeznaczeniu i układzie, najbardziej chyba zbliżona do dzieła wspomnianego wcześniej Henryka Radockiego, nosi tytuł Centralny Okręg Przemysłowy – Przyczyny powstania i warunki rozwoju, autorstwa Kazimierza Bobińskiego. Wydana została w Warszawie w 1939 roku przez Towarzystwo Wydawnicze Z. Kozierkiewicz. Autor opisał w niej m.in. położenie, obszar, ludność COP-u, terytorialne rozmieszczenie przemysłu w Polsce. Przeprowadził również analizę COP jako zjawiska migracji przemysłów. W analizie tej wskazał m.in.
Pierwszym obrazem, jaki nam dźwięk słowa COP nasunie przed oczy, to będzie albo budująca się fabryka, albo robotnik odrzucający łopatą ziemię, albo las rusztowań, wystrzelający wysoko ponad dolinę ujarzmionego Dunajca. Krótko mówiąc, istotną częścią składową pojęcia Centralny Okręg Przemysłowy jest ruch inwestycyjny, jaki na tym terytorium obserwujemy, i ruch przemysłów ku temu terytorium.
Oczywiście COP stanowił obiekt zainteresowań wielu innych pisarzy. Bardzo interesującym, również bardzo bogato ilustrowanym dziełem jest praca autorstwa Józefa Radzimińskiego, zatytułowana Budujemy Polskę, której część poświęcona jest COP-owi. Znajdują się w niej liczne fotografie, w tym również poświęcone poruszanemu przez nas tematowi. Innym dziełem związanym z omawianą tematyką są Widły Wisły i Sanu Jerzego Zbigniewa Ostrowskiego. Autor podszedł do tematyki COP-u o wiele bardziej krytycznie niż inni autorzy. Wskazał on m.in.
Zwłaszcza na granicy dawnych zaborów dzieją się horrenda. Co tu gadać o zjednoczeniu, zgojonych bliznach i żywym ciele, kiedy między tak zwaną Galicją i tak zwanym Królestwem urywa się szosa na 20 parę kilometrów. I to nie w jednym miejscu, między Rozwadowem a Kraśnikiem, Niskiem a Janowem Lubelskim i Biłgorajem a Tarnogórą czy Sieniawą.
Powstawały również inne, mniej znane prace poświęcone Centralnemu Okręgowi Przemysłowemu. Jedna z nich została zatytułowana podobnie jak jedno z dzieł Wańkowicza. Tutaj akurat tytuł nosił Ognisko naszej siły COP. Stanowiła ona miesięczny dodatek do przewodnika katolickiego wydawanego w Poznaniu. Zawierała ona kilka ciekawych fotografii przedstawiających sceny z realizowanych inwestycji.
W broszurze tej wspomniano:
W Centralnym Okręgu Przemysłowym wre praca. Praca młoda i twórcza. Na naszych oczach powstaje dzieło wielkie. Tysiące ludzi dla wielkości ojczyzny poświęca pracę swoich mózgów i mięśni. Nie wolno nam pozostać obojętnymi. I my musimy dać COP-owi nasz udział, serce, naszą ofiarność.
Kolejną mniej znaną pozycją jest COP Stanisława Maliszewskiego. Zawarł w niej ciekawą relację dziennikarza, który opisywał swoje wrażenia z wycieczki w zakładach powstających w ramach COP-u w Rzeszowie. Tak opisał tempo budów na przykładzie fabryki obrabiarek H. Cegielski.
Zwiedzając olbrzymie hale fabryczne i ich wewnętrzne urządzenia, gmach administracyjny, uczestnicy dowiedzieli się, że pierwsze prace dookoła budowy fabryki rozpoczęte zostały w kwietniu 1937 roku, by zakończyć je już jesienią tegoż roku.
Na koniec wspomnimy również o tym, że w Sandomierzu w latach 38-39 wydawano czasopismo specjalnie poświęcone COP-owi. Nosiło ono tytuł Tygodnik Społeczno-Gospodarczy Centralnego Okręgu Przemysłowego. Zawierało ono mnóstwo ciekawych i cennych informacji i jest jednym z najlepszych źródeł do poznawania dziejów największego projektu inwestycyjnego II Rzeczpospolitej. Zawiera ono przy tym sporo materiału fotograficznego. Najbardziej obszerny, bo zawierający aż 40 stron, numer wydano 20 sierpnia 1939 roku. Zawiera ono interesujący artykuł zatytułowany Bilans dorobku gospodarczego COP, podsumowujący niejako dotychczasowe osiągnięcia w zakresie inwestycji. W numerze ponadto znajdują się zapowiedzi utworzenia kolejnych, niezrealizowanych z powodu wybuchu II wojny światowej inwestycji. To dzisiaj na tyle. Zapraszamy Was do kolejnego odcinka.